Historia, która może mrozić krew w żyłach, do czego bank jest zdolny, bezprawnie zablokował pieniądze na rachunku klienta. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Finansowca. Ja nazywam się Piotrek Bibrzycki, a dzisiaj chciałem opowiedzieć Wam historię, którą kilka dni temu napisało Samo Życie. Historia, która może mrozić krew w żyłach, która może być pewną nauczką na przyszłość, ale na pewno historia, która powinna być ku przestrodze, bo pokazuje, jak tak naprawdę wygląda kwestia bezpieczeństwa naszych środków w banku i do czego bank jest zdolny. A będzie to historia pokazująca, jak mBank, jeden z największych banków w Polsce, bezprawnie zablokował pieniądze na rachunku klienta. Zatem nie przedłużajmy, zaczynamy. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wracacie spokojnie któregoś pięknego dnia do domu, logujecie się do swojego rachunku bankowego, chcecie zrobić przelew, ponieważ akurat tego dnia, akurat dzisiaj mija termin płatności raty kredytu, raty pożyczki, bądź też musicie zrobić jakiś inny przelew, który musi zostać wykonany, ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, poniesiecie określone konsekwencje. Macie pieniądze na rachunku, więc wszystko wydaje się normalne, wszystko wydaje się proste i nagle klikacie wyślij przelew i okazuje się, że nie jesteście w stanie tego przelewu zrobić. Pojawia się komunikat, że wasze pieniądze na rachunku zostały zablokowane. Podkreślę tylko, że jest wieczór, więc oddziały banków są już pozamykane. Jedyne, co wam pozostaje, to czat z konsultantem, ewentualnie telefon na infolinię. Zegar tyka, jest godzina dwudziesta, zostały cztery godziny, a wy musicie zrobić przelew i rozpoczyna się walka o to, żeby ten przelew wykonać. Dokładnie w takiej sytuacji znalazła się pewna bliska mi osoba. Podkreślę tylko, że zweryfikowałem tą sytuację, dlatego też nie boję się podawać w materiale nazwy banku. Wręcz mam nadzieję, że bank jakoś odniesie się w końcu do tego, ponieważ osoba ta próbowała uzyskać w banku nagranie rozmowy z konsultantem, o której za chwilę Wam opowiem, ale bank usilnie odmawia. No, myślę, że z oczywistych powodów, bo wie tak naprawdę, co w tej rozmowie zostało nagrane. Ale ta osoba, która podzieliła się ze mną tą historią, właśnie znalazła się w takiej sytuacji, czyli musiała zrobić przelew, ponieważ mijał termin ważnej płatności. Niewykonanie tej płatności skutkowałoby pewnymi kosztami finansowymi. Była chyba godzina dwudziesta albo nawet później i okazało się, że pomimo, że na rachunku są pieniądze, nie można zrobić przelewu. Początkowo próbowała rozwiązać problem na czacie.
mBank ma taką usługę, można poprzez czat porozmawiać, natomiast od pewnego czasu ten czat obsługiwany jest przez bota, więc z racji tego, że problem był złożony, szybko zostało to przekierowane do konsultanta. Ostatecznie skończyło się tym, że osoba ta zadzwoniła na infolinię, żeby ten problem wyjaśnić, a dalszy przebieg wydarzeń był dosłownie kuriozalny. Podczas rozmowy z konsultantem okazało się, że problemem, a właściwie przyczyną tego, że środki zostały zablokowane, jest to, że owa klientka nie zaktualizowała danych swojej firmy, swojej jednoosobowej działalności gospodarczej w systemie banku. Czyli wszystko było w porządku. Od kilku lat posiada ona rachunek w mBanku, rachunek firmowy. Nigdy nie było z tym żadnych problemów i nagle z dnia na dzień bank zablokował środki, bo nie zostały zaktualizowane dane firmy. Problem w tym, że bank nie wysłał wcześniej żadnej informacji o tym, że te dane należy zaktualizować. Gdyby to zrobił, to pewnie te dane zostałyby zaktualizowane. Zresztą to nie jest żaden problem, bo w dzisiejszych czasach mamy systemy informatyczne i bank tak naprawdę jest w stanie samodzielnie pobrać z bazy C I D G, czyli Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, aktualne dane dotyczące firmy. Ale bank tego nie zrobił. Bank uznał, że klient powinien osobiście przyjść do oddziału. Uwaga, dwudziesty pierwszy wiek, do oddziału. Nie można zadzwonić na infolinię, nie można się tam zweryfikować, no przecież mamy dwudziesty pierwszy wiek, jesteśmy w stanie to zrobić. Infolinie normalnie odpowiadają klientom, normalnie udzielają informacji, natomiast w tym przypadku nie można tego zrobić telefonicznie, nie można tego zrobić przez internet, przez system bankowości elektronicznej, tylko trzeba iść osobiście do oddziału, żeby te dane zaktualizować. Była godzina chyba dwudziesta, było już późno, oczywiście placówki banku były już zamknięte, więc informacja zwrotna ze strony konsultanta była taka, że nic się nie da zrobić. Jedynym rozwiązaniem jest wizyta w oddziale banku, oczywiście dopiero najwcześniej następnego dnia, osobiste zaktualizowanie danych i dopiero wtedy bank odblokuje pieniądze, które znajdują się na rachunku. Pikanterii całej sprawie dodaje fakt, że blokada ta dotyczyła wszelkich transakcji, czyli z rachunku nie można było zrobić żadnego przelewu, nie można było wypłacić pieniędzy w bankomacie, nie można było nawet zrobić przelewu z rachunku firmowego na rachunek prywatny w tym samym banku. Środki zostały całkowicie zablokowane i konsultant był nieugięty. Twierdził, że nie da się nic z tym zrobić. Na całe szczęście klientka, której dotyczyła ta sytuacja, była nieugięta I zażądała rozmowy z przełożonym. Konsultant początkowo twierdził, że nie może przełączyć rozmowy do przełożonego, natomiast ostatecznie poprosił o kilka minut cierpliwości, wyłączył mikrofon, ponieważ stwierdził, że musi tą sprawę skonsultować. Po pewnym czasie konsultant wrócił do rozmowy i oznajmił, że po konsultacji uzyskał informację, że w drodze wyjątku bank może odblokować te środki i zaktualizować dane właśnie poprzez rozmowę telefoniczną. W drodze wyjątku w dwudziestym pierwszym wieku bank zrobił łaskę klientowi, że odblokował jego pieniądze, które wcześniej bezprawnie zablokował. Co istotne, klientka nie została w żaden sposób przeproszona, wręcz zostało jej to przedstawione w taki sposób, że powinna dziękować, że w drodze wyjątku bank zdecydował się te pieniądze odblokować. Dlaczego opowiadam Wam tą historię i jaki jest jej morał? Nie opowiadam jej dlatego, żeby krytykować mBank za to, że sama sytuacja nastąpiła, bo oczywiście rozumiem, że banki mają swoje procedury, rozumiem, że są to procedury związane często ze względami bezpieczeństwa naszych środków i może dojść do takiej sytuacji, że z pewnych względów, kiedy bank wykryje potencjalne zagrożenie, może te środki zablokować. I bardzo dobrze, jeżeli robi to w ramach naszego dbałości o nasze dobro. Problem polega na tym, problem tej sytuacji polega na tym, że tutaj doszło do pewnego zbiegu niefortunnych zdarzeń, dlatego że klientka nie została wcześniej poinformowana skutecznie o tym, że powinna te dane zaktualizować, a bank, widząc, że dane nie zostały zaktualizowane, zamiast wykonać zwykły telefon i poinformować o tym, po prostu zablokował pieniądze na rachunku, a później, kiedy klientka zadzwoniła i poinformowała, że taka sytuacja nastąpiła i poinformowała o tym, jak dużym problemem jest dla niej to, że te środki zostały zablokowane, bo był to poważny problem, została tak naprawdę zignorowana. Konsultant próbował ją spławić, kierując się tylko i wyłącznie procedurami, bo procedury Procedury zakładają, że pieniądze mogą zostać w takiej sytuacji zablokowane. I nieważne jest to, że być może gdzieś w systemie wystąpił błąd, że być może klient nie został poinformowany. Ważne i najważniejsze są procedury. Tak naprawdę w tej sytuacji zabrakło jednej prostej rzeczy, zwykłej ludzkiej empatii. No bo dzwoni klient, który ma problem, któremu zablokowano pieniądze na koncie. Nie chodzi o przelew milionowych sum, chodzi o przelew kilku tysięcy złotych.
który to przelew jest bardzo istotny. Klient nie wiedział o tym, że musi zaktualizować dane, nie został skutecznie poinformowany przez bank, więc co mógł zrobić konsultant? Wystarczyło poprosić o chwilę czasu, skonsultować to od razu z kimś przełożonym, przedstawić sytuację i spróbować znaleźć rozwiązanie. Tym bardziej, że nie jest to nowy klient, jest to klient, który w tym banku ma rachunek od kilku lat. Zabrakło tak naprawdę chęci rozwiązania sytuacji, zabrakło odrobiny dobrej woli i cała ta historia mogła się nie wydarzyć. Cała ta rozmowa z konsultantem mogła trwać dosłownie kilka minut i sprawa zostałaby rozwiązana. Tymczasem poprzez to, że konsultant wykazał się takim, a nie innym podejściem do sprawy, klientka straciła masę nerwów, masę czasu, musiała się wykłócać na infolinii, musiała tłumaczyć na infolinii, finalnie dopięła swego, ale kosztowało to sporo nerwów. A morał tej historii jest taki, że warto być nieustępliwym w kontakcie z bankiem. Jak widzicie, instytucje finansowe też popełniają błędy i trzeba w takich sytuacjach być twardym i dążyć do tego, aby dopiąć swego, bo to są wasze pieniądze i bank nie ma prawa blokować waszych pieniędzy bezpodstawnie. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, są pewne procedury, pewne sytuacje, kiedy może do tego dojść, ale jeżeli bank robi to bezprawnie, to walczcie o swoje, bo to są wasze pieniądze i macie prawo żądać tego, żeby te pieniądze zostały zwolnione. Tyle z mojej strony na dziś, a jeżeli spotkała Was podobna historia, jeżeli bank zablokował Wam pieniądze na koncie albo zachował się w jakiś inny sposób nieetycznie w stosunku do Was, dajcie znać w komentarzach albo napiszcie w prywatnej wiadomości. Jeżeli będą to historie, które można zweryfikować, jeżeli będą to historie autentyczne, to bardzo chętnie też tutaj na tym kanale je przedstawię. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Finansowca.